A pan, rozmawiając z Ukraińcami, przebywając na Ukrainie, mając wśród polityków, dyplomatów ukraińskich i historyków ukraińskich, znajomych, rozumiem także przyjaciół, umie się pan wczuć w głowy tych, dla których te ekshumacje, chciałbym mówić w czasie przeszłym, ale jednak będę mówił w czasie teraźniejszym, wciąż są takim gigantycznym problemem?
Uważam, że w przeszłości popełniono w tych negocjacjach dużo błędów, dlatego właśnie, że toczono negocjacje o coś, co jest prawem człowieka. To znaczy nie można z jednej strony mówić o, o e, ekshumacjach i o prawie człowieka, bo ja bym to tak nazwał i tak to funkcjonuje w prawie międzynarodowym. Prawo do godnej pamięci po bliskich. Ono dotyczy tego, żeby bliscy mogli dowiedzieć się, gdzie spoczywa ich bliski, plus e, mieć grób tego bliskiego i prawo do kontemplacji czy modlitwy. To jest poza dyskusją i tego nie negocjujemy, e, nie wiem, równoważąc to po drugiej stronie negocjacji czymkolwiek. Po prostu uznajemy, że to jest część dorobku prawnego Europy, Rady Europy szczególnie, że to jest część naszego dorobku humanistycznego, a przede wszystkim chrześcijańskie podejście.
No tak, to jest oczywiste, co mnie się wydaje, to co pan mówi.
Wie pan, oczywiste, aczkolwiek minęły lata i to się nie wydarzyło.
Tylko, tylko zastanawiam się, co jest takiego w głowach Ukraińców, którzy tak bardzo te ekshumacje uznają za coś, z czym się nie są w stanie zmierzyć i z czym państwo ukraińskie, także dzisiaj państwo ukraińskie w czasie, w czasie wojny, nie jest w stanie się jakoś zmierzyć.
Więc
No przecież wszyscy wiedzą, że tam są ofiary rzezi. Wszyscy wiedzą, że, że leżą w nieoznakowanych grobach. Wobec czego cóż oznakowanie tych grobów, godny pochówek jest w stanie w relacjach polsko-ukraińskich, ale także w historii ukraińskiej zmienić.
Moją rolą polityczną jest budować argumentację, pokazywać, że teraz jest wyjście i powiedzieć stronie ukraińskiej jedno. Niezależnie od tego, jak myśleliście o tym rok, dwa, pięć, dziesięć lat temu, to teraz jest ten czas. Zresztą napisał to także premier w swoim twicie. Eee, teraz jest ten czas.
Ale rozumie pan, ja, ja pana pytam, proszę, proszę pan, pana o ocenę analityczną, a nie o ocenę polityczną.
Ja bardzo dobrze rozumiem, ale ja bardzo...
Dlaczego oni się tak tego boją?
A ja, a ja celowo unikam mieszania tej roli w tej, w tej rozmowie, dlatego że wiem, jaki jest cel. Cel jest taki, że żeby relacje polsko-ukraińskie dzisiaj były dopełnione, sprawa ekshumacji, ekshumacji każdego grobu, gdzie to dotyczy godności człowieka, to dotyczy e, właśnie prawa rodzin, gdzie to powinno być poza jakąkolwiek dyskusją i myślę, że jesteśmy blisko tego rozwiązania.
A pańskim zdaniem Ukraińcy są e, tak bardzo w stanie stanąć w prawdzie i tak bardzo rozliczyć się z własną historią, że będą w stanie zgodzić się, żeby na mm, grobach tych ofiar e, zostało też napisane, kto ich zamordował?
Wie pan co, ta sprawa, właśnie, właśnie na tym polega, właśnie na tym polega istota tej, tej dyskusji, żeby tę sprawę oddzielić od wszystkich innych kwestii politycznych, historycznych. Mi to...
Czy także od tego, żeby pisać na grobach, kto, czy, czyimi ofiarami byli Polacy na Wołyniu?
Ale to, wie pan co, to, nie, nie odkrywamy teraz Ameryki, dlatego że to Andrzej Przewoźnik ustalił, jest już taka formuła, która jest stosowana w podobnych sytuacjach w relacjach międzynarodowych, czyli, czyli, czyli wystarczy, czyli jeżeli chodzi o grób, nie mieszajmy tego z upamiętnieniami.
Przypomnijmy, Andrzej Przewoźnik, szef Rady Ochrony Pamięci Walki Męczeństwa.
Na grobie są podstawowe informacje, które dotyczą, jeżeli chodzi o ten zakres prawa do godnej pamięci, które dotyczą po prostu zmarłego, informacji, że to była tragiczna śmierć. Tego typu informacje tam się znajdują. W momencie, kiedy idziemy tym tropem, dobrze, że pan mnie o to zapytał, że rozbudowujemy na przykład tę narrację historyczną, dajemy interpretację, stawiamy dodatkowe pomniki, to przestaje być już tylko kwestia ekshumacji i tego prawa do pamięci po zmarłych, staje się kwestią upamiętnień. To też jest istotna kwestia, ale inna. Nie należy tych dwóch rzeczy, nie należy tych dwóch rzeczy yy, miksować, bo powstaje, bo zamiast normalnego, charakterystycznego dla naszej kultury oddania hołdu zmarłych, pa, zmarłym pamięci, powstaje wtedy problem już polityczny.
Czyli mówi pan,
Problemy polityczne też trzeba rozwiązywać, ale nie mieszać ich z tą sprawą.
ale to, to prawda, że ten problem jest tak bardzo polityczny, tak bardzo gorący i tak bardzo mm, jątrzący w relacjach polsko-ukraińskich, że w rozmowie Sikorskiego z Zełenskim, czyli szefa polskiej dyplomacji z prezydentem Ukrainy, doszło w tej sprawie do scysji. Wedle pańskich informacji rzeczywiście coś takiego się wydarzyło?
Panie redaktorze, jeżeli chodzi o kwestię rozmów dyplomatycznych, ja mogę mówić tylko o swoich i też nie o wszystkich, bo taka jest natura, bo taka jest natura tej pracy.
Tylko py- pytanie, czy...
Więc e, następnym krokiem mogło być, że pan, ja rozumiem, bo pan reprezentuje opinię publiczną, zapyta mnie, a o czym ty, Paweł, przedwczoraj wieczorem rozmawiałeś w Kijowie?
No nie, ale to jest...
I ja panu też będę musiał odpowiedzieć albo ogólnie, co pana nie zadowoli, albo powiedzieć, że taka jest natura tych rozmów, że nie zawsze od razu powtarzamy, nawet redaktorowi Piaseckiemu.
Nie, bo... Tylko pytanie jest takie, czy ta rozmowa Zełenski-Sikorski rzeczywiście ciąży dzisiaj w relacjach polsko-ukraińskich i rzeczywiście wydarzyło się podczas niej coś takiego, co na tych relacjach zaciąży i to nie tylko w dniach, tygodniach, ale w miesiącach i latach.
Panie redaktorze, miałby mnie pan potem za bardzo nieprofesjonalnego, gdybym panu opowiadał, co wiem o rozmowach dyplomatycznych, szczególnie innych ministrów, przy których nie uczestniczyłem.
No to kiedy dyplomata mówi być może, to znaczy tak.
Panie redaktorze, niczego na, naprawdę nie byłem przy tej rozmowie i w żaden sposób nie chcę jej komentować. Mówię panu jeszcze raz, jeżeli chodzi o te kwestie, które dzisiaj prowadzi zresztą pani minister Wróblewska, kilka osób w rządzie tym się na pewno zajmuje albo będzie zajmowało. O te kwestie najbardziej drażliwe, historyczne trzeba się nastawić nie na komentowanie, nie na wygłaszanie złośliwych komentarzy, tylko na rzeczowe formułowanie tego, o co w tym chodzi, od, odizolowanie tego od polityki. To nie jest kwestia polityki. Otworzył mi na to głowę jeden dyplomata, mój przyjaciel, e, którego znam kilkanaście lat, z naszej części Europy. Usiadł ze mną kiedyś na kolacji, ze trzy tygodnie temu po- powiedział: Paweł, odłóżcie całkowicie politykę. Powiedzcie Ukraińcom, że to nie dotyczy polityki, bo to nie dotyczy polityki.
Ale to skoro Oczekujemy od Ukraińców, że staną w prawdzie w, pra w sprawie Wołynia, to my stańmy w, w prawdzie, jeśli chodzi o relacje polsko-ukraińskie.
Panie redaktorze, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o...
I...
Yy, znaczy moje stanowisko jest takie, że jeżeli chodzi o ekshumację, jeżeli znajdzie się analogiczne, a są przecież takie sytuacje, analogiczne sytuacje po polskiej stronie, to te zasady muszą obowiązywać.
Nie, nie. Panie, pa, panie pośle, to był dopiero początek do tego, co chciałem powiedzieć. Więc stańmy w prawdzie i powiedzmy sobie o ostatnich tygodniach i miesiącach w relacjach polsko-ukraińskich. One ostatnio wyglądają źle.
Nie zgadzam się, wyglądają dobrze.
Pytanie,
Rzadko tak definitywnie odpowiadam panu na pytanie, bo szkoła, szkoła amerykańska kazała mi panu teraz powiedzieć tak, ma pan rację, a w zasadzie nie.
naprawdę pan uważa, że one wyglądają dobrze?
A ja panu powiem inaczej, dużo ostrzej.
Nie, nie, nie.
Nie, nie ma pan racji. Relacje polsko-ukraińskie, tłumaczyłem to przedwczoraj e, ukraińskim dziennikarzom i ukraińskim politykom. Jeżeli patrzymy na nie z, z, z właściwym dla tych, re, dla, dla tych relacji, z właściwymi dla tych relacji proporcjami, nie wyglądają źle i nigdy w historii nie wyglądały tak dobrze.
No nie, ale
Jeżeli ktoś się nimi zajmuje codziennie, jak ja, od jakichś dwudziestu pewnie ponad lat, wie pan, no trudno ode mnie oczekiwać, że będę przeżywał jakieś rozstrojenie nerwowe po każdej wypowiedzi politycznej jednego, drugiego, trzeciego, nawet bardzo poważnego polityka.
ja w ogóle od polityków nie oczekuję rozstroju nerwowego, tylko panie, panie pośle, ale jeśli mamy, kon, jeśli mamy no, kontrolowane przecieki na temat rozmowy Sikorski-Zełenski i, i, i tego, jak źle ona wygląda.
Proszę, proszę patrzeć na proces.
Jeśli mamy publiczne wypowiedzi Zełenskiego, który, który krytykuje Polskę za to, że nie zestrzeliwuje rakiet nad Ukrainą i krytykuje Polskę, i to w takich mocnych, bym powiedział, jak na dyploma, dyplomację słowach, że nie przekazała Ukrainie swoich migów i że znalazła jakiś pretekst do tego, żeby tych migów nie przekazać, to jeśli pan powie mi, że to są dobre relacje, to ja się z panem nie zgodzę. Znaczy coś, coś, w tych, coś w tych relacjach wydarzyło się złego, coś w tych relacjach pękło, coś się skończyło.
A ja panu powiem, a ja pana,
Albo tylko pękło, a się nie skończyło, mam nadzieję.
a ja pana, a ja pana wtedy poproszę, żeby pan zobaczył ten problem we właściwym kontekście, bez jakiegoś emocjonowania się. Mówię to tak samo politykom ukraińskim i wyobraził sobie, że to jest ta wypowiedź. Ale po drugiej stronie będzie największy w historii, największy w historii handel z Ukrainą. trzydzieści procent całego, całego eksportu z Unii Europejskiej na Ukrainę to jest dzisiaj eksport z Polski. Chrońmy to.
Nie, no to oczywiście, że chrońmy, tylko że u, u, Ukra...
To, ale panie redaktorze, to są procesy, które decydują o przyszłości narodu.
ale poziom, poziom eksportu...
I teraz pan ode mnie oczekuje, że ja... O, a teraz pana niecierpliwie, bo już o tym mówię trzydzieści sekund, bo woli pan, żebym zrobił dziesięć komentarzy jeszcze raz do wypowiedzi e, politycznej, która jest normalną wypowiedzią perswazyjną. My się możemy z nią nie zgadzać, ale i co dalej? No, ktoś, po, ktoś jest w trakcie wojny, ma swoje cele, no to perswaduje. Czasami przekracza coś, co panu się wydaje przekroczeniem granicy. A ja patrzę na fakty i mówię tak, ale mam do ochrony interes licznych Polaków, którzy handlują, miejsc pracy w Polsce, podatków. Mam szansę na to, żeby Polska uczestniczyła i zrobiłem w tej sprawie dużo dla premier, na, na polecenie premiera Tuska, żeby polskie firmy były gotowe do wejścia na Ukrainę.